Witam wszystkich na tradycyjnie już organizowanych po raz trzeci zawodach o Puchar Posła Tadeusza Motowidło. Wszystkich bardzo serdecznie witam. Witam przedstawicieli biura poselskiego pana Tadeusza Motowidło. Sędzią dzisiejszych zawodów głównym będzie kolega Kazimierz Lipny. Powie na temat łowienia. Jak żeście zauważyli, specjalnie na ogłoszeniu była metoda dowolna zaznaczona, żeby po prostu zachęcić większą ilość wędkarzy. Także musisz to potem omówić, że jedna wędka, metoda dowolna.
Oczywiście.
Ryby zostają oczywiście na stanowisku do ważenia. Po reszta po prostu cała sprawa organizacyjna, pan poseł będzie na trzynastą, to się dowiemy już z tutaj ust kolegów, także życzę wszystkim jak największych wrażeń z tego spotkania nad wodą, bo tak to należy traktować.
Po kolei, po obręczach. Ona gdzieś została. To wyciągnij.
Daj sobie do dalej.
Obręcz oprzyj o ten. Oprzyj obręcz o to i nic więcej nie rób.
Już może dziesięć było, ale na pierwszy raz to jest znaczy.
pięć. dziewięćdziesiąt pięć było. Oczywiście będzie obecny poseł, którego bardzo serdecznie witamy w tym momencie. Wszyscy wiemy, że dzięki dużemu zaangażowaniu w sprawy ochrony środowiska, wędkarstwo, górnictwo, pan Tadeusz, poseł Tadeusz Motowidło jest z nami i te nasze problemy, które dotyczą właśnie ochrony środowiska, czystości wód, spędzania czasu właściwego nad wodą, zawsze ma na swojej uwadze i przekazuje je dalszym władzom wyżej. Także serdecznie witam i proszę może przed wręczeniem nagród, czy nie wiem, czy najpierw wręczymy, czy przed wręczeniem pan poseł ewentualnie coś powie. Oczywiście dziękujemy za zorganizowane zawody. Będziemy mieli to głęboko w pamięci, że mogliśmy spędzić na łonie natury kolejne chwile z wypoczynkiem, z przyrodą i zdrową rywalizacją. Dziękuję.
Ja, proszę Państwa, proszę Panów, proszę Pań, chciałem bardzo serdecznie podziękować tu zarządowi, ponieważ oni to organizują. Ja tylko i wyłącznie w jakiś sposób, jak mogę się włączyć, to się włączam. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, co robicie na rzecz ochrony środowiska. Ja kiedy ostatnio, dwa tygodnie temu, spotkałem się z szefem waszego zarządu krajowego, gdzie dyskutowaliśmy właśnie nad ulepszeniem w nowo przygotowanej ustawie, jeśli chodzi o ochronę środowiska, i tam chcę i grupa posłów z wszystkich opcji politycznej mocno podkreślić właśnie to, co robicie na rzecz tego środowiska i żeby to było umocowane nie tylko na zasadzie jakichś nie do pokrycia słów, tylko konkretów, które się mają przełożyć na odpowiednie środki, zabezpieczenia i et cetera, et cetera, ale przede wszystkim umocowania, żeby tam większy wpływ i pomoc dla waszej działalności miały samorządy, korzystając ze środków Unii Europejskiej i z budżetu państwa. I to będziemy robić i ja wierzę, że uda się to zrobić, bo tak jak powiedziałem, jeszcze raz się powtórzę, wszystkie opcje polityczne są za tym. Dlatego też wierzę, że jak spotkamy się za rok, a na pewno się spotkamy, jak sobie będziecie tego życzyć, to już będę się mógł pochwalić, że coś z tego wyszło. Trudno się na te tematy dyskutuje, rozmawia, ale wierzę i jestem święcie przekonany, że nam się to, to uda zrobić. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować i przekazać skromny dyplom posła R P na, na ręce tutaj waszego prezesa za to, że mogliśmy się dzisiaj spotkać i nie tylko. Także serdecznie, panie prezesie, Teraz bym bardzo prosił o odczytanie i przedstawienie wyników. Ja sobie pozwolę wręczyć te drobne upominki i dyplomy.
Zacznijmy.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję zwycięzcom, gratuluję pokonanym, ponieważ akurat w tym nie ma zwycięzców i nie ma pokonanych. Jest zabawa, jest to, co jest najpiękniejsze, wypoczynek i dążenie do tego, żeby jak najwięcej się spotykać właśnie w takim gronie. Jeszcze raz serdecznie gratuluję i dziękuję.
Może przystąpimy do czytania wyników. Zaczniemy od juniorów. Kategoria juniorów wygrał Matuszczyk Rafał, sto siedemdziesiąt punktów. Brawo.
Prosimy tu po nagrodę, Rafał.
Prosimy.
Przejdź dołem.
Przejdźmy tam dołem.
Proszę przyjść
Tu z tych dolnych sobie
Z dołu są dla juniorów. To co na podłodze. Tak jest.
Drugie miejsce Żyła Dawid, sto dwadzieścia punktów.
Nareszcie się pokazał z dobrej strony.
Trzecie miejsce Lewandowski Kamil, sto dziesięć punktów. Czwarte Błędowski Artur.
Brawo, Artur!
I są dwa piąte miejsca ex aequo, Kruk Tomasz i Piechaczek yy, Przemysław.
To ten mały najpierw.
Po czterdzieści punktów mało. Przechodź tutaj, przechodź. I Piechaczek, to jest Piechaczek, to jest Piechaczek.
To jest Piechaczek. To na odwrót.
O, a to jest Kruk. No i co sobie to sobie.
Przemek, ty sobie wybierz pierwszy.
I siódme miejsce Dech Adrianna.
Brawo!
Mam przyjemność zakomunikować, że w kategorii seniorów wygrał kolega Woźniakowski Włodzimierz.
Brawo!
Sąsiad, to tak jakby ja.
I damy na piwo!
Zaś będzie mówi mistrzu!
Drugie miejsce Zwiewka Hilary, tysiąc sto trzydzieści punktów.
No jest bardzo porządna. Mieści ryb.
Trzecie miejsce prezes Honysz Jerzy, tysiąc sto punktów.
Uściskaj tą twoją dłoń.
Słuchaj, ja cię tam do klatki nie wpuszczę, to od razu proś tam, proś.
tysiąc dwadzieścia pięć punktów i czwarte miejsce Grapentyn Jarosław.
Zodiaka, bo klatka dzisiaj zamknięta.